Weronika. Dzisiaj sobie popatrzycie, jak ja gram w inne gry. Dzisiaj w Minecraft sobie odpuszczamy, możemy Roblox zagrać z Snake, Snake i o. Tu jest taki wąż właśnie, Roblox Fluff. Może pogramy sobie w Roblox, dobrze? No to już włączam. Już widzowie, właśnie może pogramy sobie, ja nikogo jeszcze tutaj nie mam. No to pogramy sobie Brookhaven. Brookhaven. Brookhaven to to jest to. Czekajcie, tylko mi się załaduje, ale okej, to wam pokażę. Czekajcie. O, tutaj pisze Brookhaven. O, tak wygląda Brookhaven. Brookhaven ryb. No to okej, widzowie. Czekajcie. Już włącza się nam Brookhaven. Kto lubi Brookhaven, łapeczka w górę. No to jak się włączy, to się widzimy. Już się włącza. Bo ja nic nie grałam. Na razie... A, widzowie, właśnie. Bo mnie wylogowało, zapomniałam wam powiedzieć. Tak właśnie wyglądam. Wam. Będzie mi się troszkę lagować, ale widzowie, nie martwcie się. Ja wszystko... Są tu jakieś gracze? Halo. A, dlatego. Mhm. Właśnie, dlatego. Na pewno. A tu ktoś jest? A tu ktoś jest, tylko mi się jeszcze nie załadowało. Dobra. No to pokażę wam, ja, wam się, jak się ubiera. No to tak się wyglądam, tylko nie wiem dlaczego, bo mam takie grube ręce. Nie wiem, potem się zmienię. No to bierzemy co? Samochód. Bierzemy samochód, nie wiem. Może weźmiemy... O, motor. Właśnie. No co mnie bierzesz? Oje. Hm. Koniem się pojedziemy. W końcu będę mieć. O, mam konia. Okay.
Iha, widzowie, iha! Kto zna Brookhaven, łapeczkę w górę. O, właśnie mi się już mi odlogowało i widzę ludzi. O, właśnie tutaj idziemy, żeby budować, właśnie budować y, chałupę. Nie wiem, czy na górce, czy tutaj. Tu mm, sobie niektórzy wybudowali, ale chyba tutaj buduję sobie domek. Tu buduję dom. Tylko zejdę. O. Zeszłam i zbuduję sobie może taki domek. O, będzie. Śmieje się ze mnie. Ty. I co, taka muszę być. Hm. Mm. Dobra, widzowie. O. Tutaj mamy telewizję, tutaj kuchnię, malarz. A tutaj mamy co? O. Łazienkę. A na drugim piętrze? O, mamy pokoje. Jeden pokój i drugi pokój. Może się zafarbuję domek na różowo. O, widzicie, mam różowy domek. Szkoda, że to pościel się nie farbuje. Dobra, pójdę spać. A, muszę w piżamie się przebrać. O, właśnie.
Nie wiem, widzowie, ale ja tutaj nie mogę się ubierać. Dobra, tutaj się po... pójdę ubrać. To będzie moja piżama. To. I... I może to. Zamkniemy sobie okno. Albo nie, bo nie będę widzieć potem, czy jest dzień, czy noc. Dzwonię sobie do kogoś. Będę sobie coś pisać w łóżku, bo ja jeszcze nie śpię. Dobra. A, i wezmę sobie jeszcze laptop. Nieważne, w nocy będę jeździć nawet. Właśnie. Pewnie sobie um, może będę pracować u fryzjera. Okej. Zamknięte, żeby nie widzieli, czy ja jestem w domku, czy nie. I siadamy do mojego motorka. Y Kto to u mnie zamieszkał? Idź stąd. Nope. I tam, ja nie mam czasu. Ja przyjmuję chłopaków albo dziewczynę. Dziewczynę przyjmuję, ale bardzo dziewczynę. No. Albo jakieś, o, taka dziewczyna tutaj sobie biega, ale na razie nie. No. Siadnął sobie do mnie. Siadnęła sobie. O, już nie. Hm. Uuu, jedziemy. Napiszcie w komentarzach, ile macie robuxów. Ja zero. Hm. Mi nie jest robuxów, widzowie, naprawdę. Nie. Niech ona sobie stamtąd idzie. Nie, nie. Okej.
Tata odkręcił wodę, a już zakręcił. Może sobie pazurki u mnie zrobię tutaj. Dziękuję. Może sobie pofarbuję włosy na różowo. <laughs> Taram! Bo coś się właśnie zbugowało i tą czapkę i te włosy brązowe mi zostały, te stare. No to może z wami się będę żegnać. No to pa, pa, pa.